Kto ponosi odpowiedzialność za sortowanie odpadów budowlanych? Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą w życie przepisy wymagające <clears throat> przygotowania odpadów budowlanych do ich ponownego użycia lub recyklingu, co najmniej przez podział ich na, na lub na przykład przez podział ich na, na frakcje, takie jak drewno, szkło, tworzywa sztuczne, gips i frakcje mineralne, beton, cegła, ceramika. I pojawia się pytanie, kto będzie za to finalnie odpowiedzialny? Wytwórca, zbierający, czy może przetwórca odpadów, który będzie je finalnie sortował? Zgodnie z aktualnym brzmieniem przepisów, jeśli zawrą między sobą odpowiednie umowy, to wszyscy. Jeśli wytwórca posortuje odpady bez żadnej podpisanej umowy, to będzie tylko i wyłącznie jego odpowiedzialność. Jeżeli na podstawie umowy przekaże zbierającemu, który zobowiąże się do zapewnienia odpowiedniego wysortowania, no to już oni jako dwie strony będą tą odpowiedzialność ponosili, ale jeżeli zbierający na podstawie umowy przekaże to przetwarzającemu, który zadeklaruje, że on to rzeczywiście przygotuje do ponownego użycia lub recyklingu, to będzie ich trzech. I w momencie, w którym do rzeczywistego wykorzystania użytecznego tych odpadów nie doszłoby, to każdy z nich odpowiadać będzie solidarnie za udział w tym procederze.